Cześć, witajcie na kanale Stamper Channel. Dzisiaj również wyjątkowo skorzystaliśmy z zaproszenia pana Antoniego Polichta.
Witam wszystkich serdecznie.
Jesteśmy w jego restauracji Zdrowa Krowa w Krakowie, ale pan Antoni jest również przedsiębiorcą, który ma inne interesy. Panie Antoni, krótko, jakie biznesy pan prowadzi?
Dokładnie. Czy ze wspólnikiem prowadzimy firmę transportową? Ja od tego roku prowadzę restaurację Zdrowa Krowa.
Mhm. A niech pan powie właśnie, bo od tego roku, czyli tak w pandemii się zaczęło, że tak powiem, tak?
A czy powiem szczerze, że ja jakby na koncept Zdrowa Krowa decydowałem się już no nie w ubiegłym roku, teraz już można powiedzieć 2 lata temu, w 2019 roku. A jakby pierwsze spotkanie z właścicielem Zdrowej Krowy miałem w styczniu tamtego roku. Jakby po tym pierwszym spotkaniu, po zamienieniu tak naprawdę kilku zdań, już wiedziałem, że jakby wejdę w ten biznes.
Mhm. Ale okej, bo mówimy o biznesie transportowym i o restauracji. Czyli gdzieś tam to było marzeniem, czy jak gdyby tak zawsze gdzieś pan myślał o restauracji prowadzić?
Nie, <laughs> generalnie nie.
Nie. <laughs>
Znaczy transport dlatego, że całe życie jakby i jestem kierowcą, byłem kierowcą, pracowałem w firmach transportowych. Później zacząłem jakby właśnie z kolegą, otworzyliśmy firmę, postanowiliśmy przejść na swoje, o, powiedzmy tak w cudzysłowie. Stąd firma jakby transportowa. Biznes gastronomiczny pojawił się w ogóle jakby, no nie wiem, znikąd tak naprawdę. Dowiedziałem się po prostu, że jest ktoś taki jak właśnie właściciel Zdrowej Krowy Robert Kuc, który udziela franczyzy na swoje restauracje. Oczywiście przeczytałem najpierw, dowiedziałem się kto to, co to w ogóle jest za jedzenie, co to za koncept, jak wyglądają te restauracje. Później wiadomo, odwiedziłem restaurację i w Warszawie, i w Katowicach. Spróbowałem tego jedzenia oczywiście najpierw. No i mówię, później doszło do naszego spotkania i tak jak wcześniej powiedziałem, po zamienieniu kilku zdań wiedziałem już po prostu, że chcę to robić. Zostałem, nawet nie musiałem być przekonywany do tego, mówię. Sam jakby produkt, który zjadłem, mięso, bułka, cała otoczka wokół całej restauracji, czy to w Warszawie, czy w Katowicach, bardzo mi się spodobała i mówię, i jakby już nie, to była formalność tak naprawdę, te spotkanie, dogadanie jakichś tam kilku szczegółów, jak to wygląda, co, gdzie, z czym.
Jasne.
I decyzja była jakby szybka. Ja też jakby jestem takim człowiekiem, że nie lubię się tam zastanawiać nad rzeczami x czasu, bo po prostu na to nie ma czasu. No. <laughs> Człowiek nie żyje jak żółw z Galapagos, więc trzeba szybko podejmować decyzje i działać po prostu.
Jasne, mieliśmy właśnie przyjemność rozmawiać z panem Robertem Kucem, zresztą pozdrawiamy go również dzisiaj. Ale tutaj właśnie zapytam, ponieważ kiedy pan raz, że wspomniał, że to biznes franczyzowy, co już wiemy z tamtego wywiadu, ale też jak gdyby franczyzowy, czyli daje jak gdyby know-how do działania, tak? Czy tutaj właśnie zapytam pana, czy były jakieś obawy, no bo skoro jak gdyby nigdy pan nie prowadził takiej restauracji, to czy ten przekaz, jak to się mówi, franczyzowy, daje na tyle, jak to się mówi, poukładany system działania, że nawet mówiąc wprost, jeśli to ktoś wcześniej nie prowadził restauracji, spokojnie sobie po prostu z tym poradzi.
Tak. Znaczy jakby to też był dla mnie argument taki, żeby otworzyć restaurację, bo jakby ja ani nawet nie jestem kucharzem, w wojsku byłem na kuchni, nawet nie kucharzem, a byłem kierowcą w drużynie kucharzy. Więc gdzieś tam kuchnię KPŻ 100 ciągałem na poligony za kucharzami. Owszem, czasem tam gdzieś coś tam się pomagało, ale stricte jakby z kuchnią nie mam nic wspólnego.
Mhm.
Czasem sobie robię steka sam w domu.
Mhm.
Ale jakieś tam kulinarne fantazje to nie bardzo. I też jakby stąd też moja decyzja na franczyzę, bo jakby franczyza daje, no może nie pomysł na prowadzenie tego, bo wiadomo, każda franczyza, każdy właściciel jest inny, każdy ma inny jakby myślenie, każdy chce, żeby to wyglądało po jakby myśli właściciela, aczkolwiek pewien trzon jest jakby dany na tacy właśnie od franczyzodawcy, czyli przepisy, jakaś tam pomoc w ułożeniu jakby całej kuchni, wyposażenia i tak dalej, więc jakby tutaj jest ogromna pomoc ze strony franczyzodawcy. Jest kucharz główny, który się zajmuje jakby recepturami, oni to jakby później kontrolują, przyjeżdżają, czy na przykład już ta moja ekipa radzi sobie z tymi przepisami, czy jest wszystko robione właśnie według tych wszystkich receptur, które są nałożone odgórnie. Ale bardzo też mi się spodobało jakby to, że każda lokalizacja może sobie zrobić swoją kartę sezonową czy tam miesięczną i kucharze nie mają stricte powiedziane, macie tutaj łupać, kurczę, tak jak tam z góry przyszedł rozkaz, tylko właśnie w tej karcie kucharze mogą się wykazać, czy też obsługa, możemy robić własne burgery co miesiąc, możemy jakieś dania własne układać. Wiadomo, no teraz w czasie jakby pandemii jest to To ciężki temat, bo ludzie tutaj nie przychodzą, więc tak naprawdę nie znają jeszcze mojej na przykład krowy w Krakowie, tak, więc nie wiedzą, że coś takiego istnieje, że jest burger miesiąca i tak dalej. Ale jakby tutaj cała opieka, bo chyba do tego dążyło pytanie, cała opieka jakby ze strony franczyzodawcy jest jak najbardziej na plus, zawsze można do nich zadzwonić, zapytać, dowiedzieć się, jak się ma jakieś wątpliwości, czy z kuchnią, czy w ogóle no, z każdym tematem tak naprawdę, tak?
Zapytałem do tego, <clears throat> wie pan, ponieważ zapewne wielu naszych widzów również być może stoi przed taką decyzją, czy otwierać biznes i czy franczyza rzeczywiście pozwala na to, że kiedy do tej pory nie prowadziłem takiego biznesu, to sobie po prostu z tym po prostu poradzę, tak? Ja nie ukrywam, że cieszę się, że pan zdecydował się na ten krok, bo wprowadził pan Zdrową Krowę do Krakowa, a miałem przyjemność również i w Katowicach jeść burgery Zdrowej Krowy i polecam, więc tutaj na pewno jak gdyby lokalnie mieszkańcy Krakowa też będą docenią i będą zadowoleni.
Zapraszam.
Ale zapytam teraz, ponieważ pan wspomniał odnośnie, że no w pandemii i jeszcze tak naprawdę nie miał pan jak gdyby możliwości sprawdzenia na 100% mocy tej restauracji, ale mimo wszystko no, działania są podjęte, czyli w tym momencie działacie, w ogóle niech pan opowie, jak od początku, pierwszy lockdown, bo to mniej więcej tak się zbiegło, że w lockdownie pan otwierał, tak?
Znaczy no nawet nie do końca, bo jakby mówię, w styczniu mieliśmy rozmowę, jakby pierwsze umowy chyba podpisywaliśmy bodajże w lutym czy już w marcu.
Mhm.
Lokal też w miarę jakby szybko żeśmy znaleźli, być może też właśnie przez to, że był lockdown, więc tutaj pomieszczenie stało wolne.
Mhm, mhm.
Jakby też jakby w tym Robert bardzo mi pomagał, bo byliśmy nie tylko tutaj, ale szukaliśmy w ogóle no z miesiąc, może troszkę dłużej szukaliśmy lokalu odpowiedniego na powstanie Zdrowej Krowy w Krakowie.
Mhm.
Zanim to tutaj tak naprawdę był stan, można powiedzieć, deweloperski, nic tutaj nie było.
Deweloperski.
Trzeba było zrobić od nowa ścianki działowe, całą kuchnię, więc chwilę to trwało. Więc nie otworzyłem restauracji w pierwszy lockdown, ale w drugi.
W drugi. Mhm.
I jakby też mówię, tak jak powiedziałem wcześniej, ja nie jestem też człowiekiem, który gdzieś tam się wycofuje. Jak już powiedziałem E, znaczy A, mówię B, C i tak dalej. No i tak powstała krowa, mówię. Chwilę były otwarte restauracje. Myślałem, że jeszcze zdążę otworzyć, póki będzie otwarta właśnie, żeby goście mogli tutaj przyjść, usiąść, spróbować tego jedzenia tutaj zrobionego na miejscu, bo no wiadomo, jedzenie, które jest dowożone, ono jest smaczne, ono jest dobre, ono jest robione z tych samych produktów, ale ono nigdy nie będzie takie jak tutaj na miejscu w restauracji.
Usiąść.
Czy to jest schabowy, czy to jest burger, czy to jest pizza, czy to jest jakiekolwiek inne jedzenie.
Mhm.
Niestety nie zdążyłem, tutaj troszkę remont mi się przeciągnął, wentylacja i tak dalej. Także otworzyłem restaurację powiedzmy w lockdownie, ale już w drugim.
Drugi. Mhm.
Niemniej jednak bardzo jestem Zaskoczony jakby odzewem ludzi, tym, że śledzą takie rzeczy, czy to w internecie, bo tak naprawdę no, reklama, marketing też jakby jest ze Zdrowej Krowy, z centrali, więc też super naprawdę działa. Pierwsze 2 dni, pierwszy weekend otwarcia naprawdę, no nie mówię, że nas przerósł, no nie, ale naprawdę bułek w pierwszy dzień nam brakło, musiałem jechać do Katowic po bułki. Na szczęście tutaj franczyzobiorcy też bardzo sobie pomagają, podpowiadają, więc nie było problemu. Zaraz był telefon, proszę przyjeżdżaj, dajemy Ci bułeczki, bo bułki też są wypiekane według jakby receptury Zdrowej Krowy. Nie można sobie iść, nie wiem, do Żabki, kupić kajzerki i zrobić burgera, więc to też jest jakby fajne, ale mówię, ta pomoc i franczyzobiorców, i franczyzodawcy jest naprawdę ogromna.
I kupić.
No i tak powstała, mówię, tak się otworzyła Krowa. No, bardzo, bardzo mi jest przykro, bardzo żałuję, że nie zdążyłem jakby otworzyć tego przed pandemią, właśnie żeby tutaj ludzie przyszli, poczuli klimat, no, żeby poczuli tą restaurację, bo te...
Na pewno, wie pan, jak sobie tutaj troszeczkę, jak to się mówi, cytowaliśmy przed nagraniem jeszcze słynne cytaty, to powiedzenie jest takie, co się odwlecze, to nie uciecze, więc na pewno jak gdyby jeszcze będzie okazja usiąść i...
Mam nadzieję. Czy mam nadzieję, znaczy wiem, że tutaj smakiem się obronimy i produktem i tak dalej. Wiem, że to ludziom smakuje, bo też mamy odzew jakby od klientów, tak? Często są to ci sami klienci, którzy już zamawiają. Wiadomo, no, każdy ma swój gust, każdy ma swoje kubki smakowe. Nie ma takiej restauracji chyba, żeby każdemu smakowało.
Jasne.
Ale jakby feedback dla nas jest bardzo pozytywny, ludzie chwalą, cieszą się, że Krowa powstała, chwalą nasze burgery, steki, sałatki, także my jesteśmy bardzo zadowoleni. Tutaj wiadomo, też ukłon się należy w stronę ekipy, która została dobrana przed jakby otwarciem, że tutaj radzą sobie, smak też mają bardzo dobry, także ja jestem bardzo zadowolony na tą chwilę. Wiadomo, możliwości są jakie są, ale no nie można też narzekać.
Jasne.
Jest, myślę, że okej.
No tu Państwo słyszeliście właśnie, także to nie było na potrzeby nagrania, tam rzeczywiście praca wre za barem, że tak powiem, bo restauracja jest jak gdyby otwarta i klienci zamawiają. Właśnie zapytam, niekoniecznie, jak co by Pan radził przedsiębiorcom, niekoniecznie z branży gastronomicznej czy transportowej, co oni powinni robić w trakcie tej pandemii, w trakcie tego lockdownu, żeby te skutki kryzysu były jak najmniejsze?
Co robić? <laughs> Złotego środka nie ma tak naprawdę. Nie ma złotej recepty. Idź tutaj w tą drogę, skręć w lewo i będzie super, prawda? Więc co bym radził? Na pewno bym radził nie czekać na rząd, i na pomoc, bo ja z tego co wiem, na pewno dla mnie się nie należy żadna pomoc, więc ja nie czekam na żadną pomoc. Przede wszystkim działanie i ciężka praca. Nie stanie z założonymi rękami, nie myślenie o Jezu, pandemia, co teraz będzie, tylko myśleć, wymyślać, śledzić internety. Polecam fanpage Zdrowej Krowy, gdzie tutaj Robert z ekipą z centrali podpowiadają, wymyślają. Na przykład wymyślili super, super taką inicjatywę Wspieram, Zamawiam. Druga coworking, tak, żeby restauracje, które są zamknięte, wynajmowały miejsca
Przedsiębiorców.
przedsiębiorcom na biura, tak? Jak ktoś już ma dość siedzenia w domu, bo naprawdę siedzenie takie po 20 godzin w domu, gdzieś tam wyjście tylko do sklepu, to naprawdę człowiek może zwariować. Więc jakby z taką myślą dla właśnie przedsiębiorców, dla osób, które mogą pracować zdalnie, przyjść, rozerwać się, zawsze tutaj mogą się napić i herbaty, czy też kawki. Zawsze ja z kimś mogę porozmawiać, czy ktoś z obsługi.
Czyli coworking u Pana działa, tak?
Tak, coworking działa nie we wszystkich krowach, bo nie wszystkie jakby mają warunki, ale w części restauracji tak działamy.
Tak.
Można wynająć sobie miejsce biurowe, można z tego skorzystać.
Jasne. Więcej o tym na pewno też mówił właśnie sam Pan Robert Kuc, który w wywiadzie właśnie podkreślał o tych pomysłach właśnie coworkingowych i akcja Wspieram, Zamawiam.
Tak.
Panie Antoni, no nie wiem, tak na koniec, podsumowując to wszystko, to tak może typowo po polsku zapytam po prostu, czego można Panu życzyć, albo czego by Pan sobie życzył na przyszłość dla siebie i dla swojego biznesu?
Znaczy, czego życzyć? No, ja bym sobie tylko życzył i wszystkim przedsiębiorcom, przede wszystkim restauratorom, żeby nas w końcu otworzyli, tak? Nam, ja mówię, ja nic od nikogo nie chcę, niech tylko po prostu mnie nie blokują, niech dają mi działać, bo są pomysły, są różne realizacje do zrobienia, więc ja tylko, można mi życzyć jak najszybszego otwarcia restauracji, no mówię.
I tego właśnie Panu życzymy. Życzymy, żeby to szybko wróciło do normy.
Dziękuję bardzo.
No i żeby oczywiście wszystkie te mniej więcej rzeczy, o których tutaj wspomnieliśmy, się po prostu zrealizowały. Czyli sieć restauracji, mówiąc wprost, <laughs> i firma transportowa, która jak najbardziej działa i żeby, jak to się mówi, obostrzenia Panu nie przeszkadzały. Panie Antoni, dziękuję Panu za tą rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Państwu również dziękuję za dzisiaj. No i zapraszam na kolejny odcinek, w którym przedstawię Państwu kolejnego ciekawego przedsiębiorcę. Do zobaczenia. Szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa prowadzi restaurację, kawiarnię, salon kosmetyczny, salon fryzjerski lub jakikolwiek inny punkt usługowy, to pamiętajcie, że Stamper to również aplikacja z programem lojalnościowym, dzięki któremu w nowoczesny sposób możecie zrealizować i pozyskać nowych klientów. Więcej informacji dowiecie się na www.getstamper.com.